Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł w granice Judei i Zajordania, a tłumy znowu ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc Go wystawić na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną. I będą oboje jednym ciałem, a tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, wspomożycielki wiernych, i prosimy, wspomagaj nas, abyśmy byli wierni wszystkim naszym zobowiązaniom względem Ciebie, chrzcielnym przede wszystkim, abyśmy żyli w Tobie, Duchu Święty, abyśmy byli cierpliwi i wytrwali jak święci prorocy, tak jak święty Hiob, abyśmy byli wytrwali do końca. Maria, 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 Malacha Shalachenun, Adonai, Adonai, Adonai.
List świętego Jakuba Apostoła jest bardzo surowy. Jakub jest wymagający, nawet bardziej niż święty Piotr w swoich dwóch listach. Prosi, aby przebaczać sobie miłosiernie, aby nie uskarżać się jeden na drugiego, ale mieć dla siebie wzajemnie zrozumienie, przebaczenie, oczywiście też napomnienie, kiedy trzeba. Pamiętając, że najwyższym sędzią jest sam Pan, Jezus Chrystus. Stoi przed drzwiami, to znaczy niedługo przyjdzie. Święty Jakub zwraca uwagę na to, że przyjście Pana jest bliskie. Ale minęło przecież 2000 lat od napisania tego listu, a Pan jeszcze nie przyszedł. Ale przyjdzie, przyjdzie sędzia, sprawiedliwy i miłosierny, surowy dla bezwzględnych ludzi, ale miłosierny dla miłosiernych. I zachęca święty Jakub do wytrwałości i cierpliwości. Te cechy szczególnie posiadali święci prorocy, bo przecież ile oni musieli znieść, ile cierpliwie znosili krzywdy, urazy darowali, ale mówili prawdę z całą mocą. Byli wytrwali do końca życia. Nie zniechęcali się, nie kapitulowali, przepraszam, nie tchórzyli, nie mówili, że poddają się, że nie chcą walczyć o chwałę Bożą, ale mężni byli do końca za cenę nawet wielkich cierpień, za cenę często pogardy, odrzucenia, wyśmiania. Wytrwali byli w tym, aby okazywać wierność Panu Bogu. Bóg ich wezwał. Nie mogli powiedzieć nie. Oni chcieli i zawsze mówili tak. Więc rzeczywiście byli wytrwali, cierpliwi, szczególnie prorok Jeremiasz, Eliasz. Wiemy również, ile zniósł święty Jan Chrzciciel. Cierpliwość to cecha miłości, wytrwałość to cecha nadziei. Więc trzeba, żeby była nadzieja i miłość, a wszystko to jest związane na podstawie wiary. Wiara jest fundamentem życia proroków i życia apostołów Nowego Przymierza.
Więc ci, którzy teraz należą do Pana, którzy głoszą Go, przemawiają w imię Pańskie, powinni być wytrwali i cierpliwi. Prosić o to Ducha Świętego, który chętnie wysłucha tych, którzy o takie dary proszą, a nawet daje o wiele więcej. Oto wychwalajmy tych, co wytrwali, podkreśla święty Jakub. Przecież jaka wspaniała nagroda czeka dla tych, którzy naśladują proroków. Zresztą oni otrzymali wspaniałą nagrodę. Wszyscy oni są w chwale Boga. O nich mówi się z podziwem i z szacunkiem. Tak samo mówi się o prorokach Nowego Testamentu, bo każdy święty Kościoła to jest prorok Nowego Testamentu. Może tak ogólnie nie zwracamy się do nich, ale oni właśnie są prorokami Nowego Testamentu. Więc trzeba nam być prorokami Nowego Testamentu, aby wszyscy, którzy przypatrują się nam, mogli powiedzieć, oni są następcami proroków. Oni żyją prorokując. Oni przemawiają w imię swojego Pana. To są wierni, cierpliwi, wytrwali słudzy Boga. Oni wierzą, że Bóg jest sędzią żywych i umarłych, dobrych i złych, sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Słyszeliście o wytrwałości Hioba i widzieliście końcową nagrodę za nią od Pana. Bo Pan pełen jest litości i miłosierdzia, byśmy mogli powiedzieć, bo Pan pełen jest miłości i miłosierdzia. Rzeczywiście Hiob bardzo wiele zniósł. Niektórzy mówią, że to postać symboliczna, że to raczej postać, która została wymyślona, aby mówić o przyszłych cierpieniach Pana Jezusa, Mesjasza. A są tacy, którzy twierdzą, że był rzeczywiście taki człowiek, który wiele zniósł dla miłości swojego Boga. Wiele udręk, cierpień, niesprawiedliwości. Wydawało się, że szatan i demony robią z nim i z jego rodziną, co chcą. Wydaje się, że Bóg go sprzedał diabłu, że Bóg go zdradził, ale to nieprawda. Bóg poddał go, powiedzielibyśmy, przerażającej próbie, ale nigdy go nie zostawił. I wspaniale mu wynagrodził za wszystko, co ten zniósł dla Boga.
Otrzymał podwójną nagrodę, a podwójnie zawsze otrzymywali ci, którzy byli pierworodnymi, wiernymi synami swoich ojców. Więc tutaj Bóg podkreśla, że Hiob jest jego umiłowanym synem. Więc jednak tu jest nawiązanie do Pana Jezusa. Pan Jezus to nowy Hiob, który tyle zniósł w swoim życiu i ukrytym potem w czasie misji ewangelizacji świata ówczesnego, czyli żydowskiego, ile zniósł w czasie męki. Nowy Hiob, ale jaką wspaniałą nagrodę otrzymał, czyli nas. Nas, którzy wiernie pragniemy Mu służyć, jako owoc Jego męki, męki Hioba, Nowego Testamentu, Jezusa. Jaki jest Pan Jezus był wytrwały, cierpliwy. Ile znosił nawet od swoich uczniów, po prostu jak czasami też widząc ich otępienie umysłu. Cierpliwie znosił ich słabości, ich nędzę, ich grzechy, pychę, ich czasami taką oziębłość, byle jakość, wątpliwości, niewierności. Ciągle im przebaczał, ciągle ich cierpliwie nauczał. Oczywiście przyniosło to wielkie owoce dopiero po zmartwychwstaniu, bo jednak przed męką albo w czasie męki to widzimy, jacy ci ludzie byli słabi, jak upadali jeden po drugim. Ale Pan był cierpliwy. Więc cierpliwość to też cecha boska, cecha Jezusa Mesjasza, nowego Hioba. Więc wspaniała nagroda jest dla wytrwałych, cierpliwych. Błogosławiony jest ten, kto wytrwa do końca. Sam Pan tak powiedział. Więc błogosławieni jesteśmy i będziemy, jeżeli wytrwamy do końca. A miłość, wiemy, cierpliwa jest. Wszystko znosi, wszystko przetrzyma, nigdy nie ustaje. Skoro Pan jest pełen miłości, miłosierdzia i litości, to my Go w tym też naśladujmy. Niech to, co jest w Bogu, będzie i w nas. I kończy jeszcze święty Jakub, żeby nie przysięgać. To znaczy ma tu na myśli u Żydów taką wadę polegającą na tym, że co chwilę przysięgali na Boga, na świątynię. I często były to fałszywe świadectwa, fałszywe przysięgi. Nie bali się Boga, bo uważali, że mówią prawdę, a tak naprawdę kłamali to po prostu nałogowo. I święty Jakub ostrzega przed takimi postawami, pamiętając, że jak ktoś fałszywie przysięga, to podpadnie pod sąd, nawet jeżeli nie ten ludzki, to na pewno ten boski. Tym bardziej, jeżeli fałszywie przysięga na Boga. <clears throat> A Bóg jest prawdą. Jeżeli ktoś mówi naprawdę na Boga, a mówi kłamstwo, no to kara czeka go surowa.
Dlatego tutaj ogólnie nie chodzi też świętemu Jakubowi, choć się by wydawało, że w ogóle nie przysięgać, bo czasami jest taki moment, kiedy trzeba przysięgać, na przykład w sądach kościelnych, czy nawet tych świeckich, że będzie się mówić prawdę, w kościelnych prawdę na Boga. Więc są wyjątkowe sytuacje, kiedy trzeba szczególnie powołać się na Boga i właśnie mówić prawdę. Ale ogólnie po prostu <laughs> trzeba żyć w prawdzie i głosić prawdę. To jest wymóg chrześcijanina nieustanny, nie tylko w sądach. Jeden z największych grzechów to przecież grzechy kłamstwa. Szatan jest nazywany ojcem kłamstwa, bo skłamał o Bogu Adamowi i Ewie. Więc za kłamstwem kryje się działanie złych duchów, więc nic nie miejmy wspólnego z kłamstwami, nawet albo mówieniem półprawdy, albo takie mówimy czasami, takie małe kłamstewko. To trzeba tego unikać. A jeżeli to się zdarzy, to trzeba przepraszać, żałować, wyznawać, żeby tego nie było. Mówienie prawdy zawsze, wszędzie i we wszystkim, ale oczywiście nie każdy zasługuje na to, żeby mówić prawdę, bo są tacy ludzie, którzy powiemy im prawdę, to oni to wykorzystają przeciwko nam, przeciwko drugiemu, więc są też tak zwane sekrety, kiedy trzeba być dyskretnym, zachować tajemnicę. <clears throat> Więc tutaj też trzeba takiej mądrości, w tym roztropności, bo właśnie ktoś może skrzywdzić, kiedy ty powiesz prawdę. <clears throat> Na przykład wiesz, że twój kolega zdradza twoją, właśnie też swoją żonę. To, co powinien powiedzieć taki kolega swojemu koledze, nie rób tego. Zdradzasz swoją żonę, krzywdzisz ją, ona ciebie bardzo kocha, jest wierna tobie, ona ciebie nie zdradza. Opamiętaj się, człowieku. W ostateczności oczywiście można powiedzieć to jego żonie, ale jeżeli on wie, że żona jego kolegi, wiedząc o tym, by po prostu może odebrała sobie życie, załamała się, wpadła w rozpacz, to ta prawda mogłaby ją zabić, bo jest tak wrażliwa, jest tak delikatna. Więc tutaj trzeba taki właśnie taki przykład, takich przykładów może być więcej, albo na przykład ktoś ucieka przed tymi, którzy chcą go zabić i puka do drzwi i tam ktoś otwiera i ten prosi, proszę ukryj mnie, bo są ludzie, którzy gonią mnie i chcą mnie zabić. Jak tu ktoś przyjdzie, to powiedz, że mnie nie ma, że nie wiesz, gdzie jestem. Więc przychodzą ci ludzie, którzy chcą zabić, pukają do tego człowieka, a ten by powiedział, tak, wszedł do mojego domu, tu jest. No to przecież by go zabili. To jest prawda oczywiście, że on tu jest. Ale nie może powiedzieć prawdy tym ludziom, no bo go zabiją, tego niewinnego człowieka. <clears throat> Więc są oczywiście właśnie takie wyjątki, kiedy trzeba ukryć prawdę, żeby ocalić, żeby kogoś nie zniszczono, nie zabito, nie uczyniono krzywdy. A jest właśnie taka potrzeba, kiedy ktoś cię zapyta publicznie, na przykład w pracy, czy ty wierzysz w Boga? Tak, wierzę w Boga. I to jest prawda. Trzeba się przyznać do prawdy, czyli do Boga. Jak ktoś wtedy powie nie, a wierzy, no to wyparł się Boga. To jego wiara jest słaba, niewiele znacząca, no bo on ma możliwość powiedzieć prawdę o Bogu, a skłamał, a ukrył, a zaparł się. Ukrył, że wierzy. Więc to są tylko takie przykłady, może można oczywiście znaleźć jeszcze lepsze, ale tutaj święty Jakub, sądzę, miał to właśnie na myśli. Więc żebyśmy żyli w prawdzie i miłości Chrystusa, a wtedy nie spotka nas surowy sąd, ale kiedy będziemy sądzeni, a wszyscy będziemy sądzeni, to wtedy miłosierny Pan spojrzy na nas z miłością i miłosierdziem, przebaczy nam wszystko i zbawi nas i wprowadzi do swojego królestwa i powie: byłeś miłosierny, byłeś cierpliwy, żyłeś w prawdzie, przyznawałeś się do mnie. Byłeś jak Hiob, pełen różnych udręk, cierpienia. Znosiłeś to dla mojej miłości. Dlatego jesteś błogosławiony, dlatego mówię Tobie, wejdź do radości mojej, bo jesteś sługą wiernym, miłującym, pokornym.